Grałeś w O V V, czy jak to tam się nazywa? I co? Ale? No, to jest pojebane, ten Cars, ten, ten był tańszy, nie? Car Simulator, nie, jak się nazywało? My Summer Car, no. Kurwa. No, też sobie to kupiłem, grałem w to dziesięć minut i mi się już więcej nie chciało. Nie. Zostawiłem sobie, bo może kiedyś będę grał. Chuj to wie, nie? Mm. A jest lepszy. No i to jest właśnie zajebiste, ja też myślałem, że tak będzie w tym. Czekam jeszcze kurwa na tego, na tą polską grę. Coś też podobne jak My Summer Car, co budujesz tam. Znaczy budujesz, naprawiasz auta, kurwa. Mechanikiem jesteś. No odpierdol. No. Też fajne. A ono ma być teraz w grudniu jakoś niby. Mhm. Aha. A to chuje. No to by było fajne w sumie online. No z kimś to by było dopiero rozpierdol. Ja nie wiem, ja tą kupioną mam tą grę, kupowałem to? Dawaj kurwa, wyjeb dasta w piździe, to jest chujnia. No właśnie wiem, że grałem w jakiś, przez jakiś tam ten moment było. A już nie pamiętam. O. Kurwa, zaś nie słychać dźwięku gry?
Nie, nie pierdol.
No nie słychać. Oczywiście. Nie wiem, czemu te ustawienia się cały czas resetują.
Hmm.
Nie gram w tu w ogóle. Zobaczymy, jaka forma będzie, bo się chujowo czuję. Niedojebanie mózgowe mam jakieś.
Czyli standard.
Ale może będzie fajnie.
Co, dogadaliście się co do tego sywka?
Nie, tyle co ci tobie pisałem, że
No, spoko.
no zobaczymy. Będziesz wolny, to może jakiś.
Ja mówię, no ja tam jadę na chwilę do niej, o dwunastej spierdalam, nie?
A ona robi...
Ale to nie wiem.
Coś z nią życia może być.
Nie, ja rok temu jej jeszcze nie znałem.
Aha. No kurwa, była podobna sytuacja rok temu z kimś, nie?
Hello guys.
Hello, hello.
Panie? Czy też jej nie znasz, rok?
Znam, ja z nią rok temu byłem na sypku, przecież jechaliśmy do Bledej do niej, nie?
A ja... Właśnie.
Nie wiem, o kogo chodzi.
To nie wiem.
Albo mi się popierdoliło coś. Mo- może też tak być, bo...
Może.
Are any of you guys pre-made?
A co pytał, bo miałem wyjebane na niego?
Czy walimy grubo?
A, to tak.
One nade mid.
Chodź cicho. Zioło, jak ty tam żeś to zrobił, kurwa?
Gdzie?
Boost, boost, boost.
Na bananie?
One? Oh, sorry, I didn't.
To złapałem trzy granaty na siebie.
Sorry.
No problem.
Kurwa, ale mu zajebałem, ej!
Flesza, Mołotowa i granata.
One is low H P. John on snooze.
E, kurwa. dziewięćdziesiąt F P S
Mm.
Apps.
Inferno.
Nie.
O, mi wykurwił. One banana.
Ty kurwo.
No tak wracając, nie, do tych polskich gierek, co mają wyjść.
No.
To nie słyszałeś o Meister Simulator?
Nie, no to co, budowlanka?
Ta, tylko że też na odpierdol.
No to widziałem. No.
No to też kurwa czekam.
No fajne się to też wydaje.
Mm.
Don't you...
Oni nie pikują tego mida?
No zjebałem. Już kurwa.